Okej, jak to jest być nauczycielem w Polsce? Możesz kształtować młode umysły na wiele różnych sposobów. Możesz na przykład absolutnie stłamsić poczucie własnej wartości takiego potencjalnego gagatka, który zakłóca ci prowadzenie lekcji. W tym celu masz do dyspozycji kilka narzędzi. Bierne. Megalomania. Bez wyraźnego powodu generuje pasek złości, który musi zostać rozładowany na ofierze. Pod klawiszem Q skillshot, obrażanie słowne. Przy trafieniu minus dziesięć do bycia człowiekiem. Pod klawiszem W sankcje na potrzeby fizjologiczne. Obrażenia w czasie. Bonusowo plus dziesięć szansy na kompromitację przed klasą. Pod klawiszem E karna kartkówka. Obniża średnią klasową o dziesięć procent. Oraz najlepsze ultimate. Toksyczny feedback do rodziców. Przeciwnik boi się wrócić pod własny nexus. Wszystko to oprawione tym, że każdy musi cię szanować, ponieważ jesteś urzędnikiem państwowym. Mało tego, możesz nawet zostać samozwańczym profesorem. Może zacznijmy od tego, czym w ogóle jest tytuł profesora. Tytuł profesora jest to najwyższy możliwy tytuł akademicki. Mają go ludzie pokroju Einsteina, najlepsi z najlepszych. Nie istnieje egzamin, który daje taki tytuł. Jest to coś w stylu klanu, w którym inni członkowie głosują za nominacją konkretnych kandydatów. To profesorowie wybierają profesorów na podstawie ich osiągnięć. Tłumacząc na nasze, musisz wymyślić coś, co pozwoli innym zarobić dużo hajsu. Czyli po prostu musisz być użyteczny. Z drugiej beczki, aby zostać nauczycielem na przykład w liceum, wystarczy skończyć studia na poziomie magistra oraz skończyć klasę podyplomową z pedagogiki. Wszystko to zdajesz egzaminami, do których odpowiedzi napisze ci chat G P T. Zero jakiejś inwencji twórczej, przecież system edukacji od dwustu lat jest ten sam. Teraz moje pytanie. Czy nauczyciel i profesor stoją na jednej półce? Zostawię cię z tym pytaniem. Wszyscy wiemy, że system szkolnictwa to obóz koncentracyjny dla młodej, kreatywnej energii. Co jest paradoksem, ponieważ energia nie znika, tylko zmienia swoją postać. No nie, w tym systemie znika i to bezpowrotnie. Stąd moje kolejne pytanie. Dlaczego nauczyciele strajkują za podwyżkami, a nie za zmianą tego systemu na na przykład bardziej użyteczny? Proste. Ponieważ państwowe posady polegają na tym, by dostawać pieniądze jak najmniejszym kosztem. Jeszcze teraz, jak to nagrywam, mają dostać podwyżkę trzydzieści procent. Przeciętne wynagrodzenie wyniesie około dziesięć tysięcy. Przynajmniej nie będą już pośmiewiskiem. Ale czy to coś zmieni? Tak. Będzie więcej strajków. Jednak, czy wszyscy nauczyciele tacy są? Nie. Mowa tutaj o specyficznym typie, który omianowano określeniem belfer.
Belfer to spuścizna po P R L u. Megalomani z ukrytym kompleksem niższości. Zapewne wynikający z tego, że byli prześladowani za czasów szkoły lub zwyczajnie stary im wchodził do wanny. Dobrze wiecie, o kim mówię. O tych dziesięciu procentach, którzy fundują nam niezapomniane wrażenia, które wspominamy później na terapii. Takim nauczycielem za czasów mojego technikum był tak zwany snajper. Gość powinien mieć przymusowe skierowanie na przegląd u psychologa. Rozumiem, że dziewięćdziesiąt procent uczniów to idioci. Rozumiem, że powinniśmy to pamiętać z ostatniej lekcji. Rozumiem, że nie ma czasu tłumaczyć materiału dwa razy. Nawet rozumiem, że nie ma pan humoru. Ale do kurwy nie rozumiem, jak słabe oceny z kartkówek mają zostać naprawione przez większą ilość kartkówek. W pewnym momencie widziałem ludzi, którzy po kartkówce poprawiali kartkówkę, co była lekcję temu. Przynajmniej były zapowiedziane, prawda? Tak, bo były co tydzień. U tego gościa to nawet ja miałem zagrożenie przez pewien moment, a jak wyszedłem na średnią pięć kropka jeden, to robił ze mnie wzór do naśladowania, przez co traciłem reputację. Najlepsze było, jak brał kogoś do tablicy. Siadał wtedy gdzieś na ławce z tyłu klasy, jak snajper, tak by osoba przy tablicy czuła największą presję. I nie, nie można było robić zadania bez tłumaczenia całej klasie, co robisz. Tutaj zaznaczam, że byliśmy na rozszerzeniu z matematyki. To nie były zadania z maturki podstawowej. Mieliśmy zadania z wyznaczania monotoniczności za pomocą pochodnych. Jak coś źle robiłeś, to tak szydząco rzucał: Facet, co ty robisz? Co ty robisz? Oczywiście byłeś zdany tylko na siebie. Za podpowiadanie była zamiana miejscami z kolegą, a kolega wracał na miejsce z jedynką. Jak nie zrobiłeś, jedynka. Każdy był zdany na siebie, a to tylko rutynowe zadanie przy tablicy. Za poprawne wykonanie był plusik. Mój znajomy z klasy przez niego nie zdał i do dziś mówi, że go nienawidzi, ponieważ zniszczył mu życie. Po prostu tak go zniechęcił do nauki, że rzucił szkołę. Sytuacja skończyła się tak, że całą klasą się zjednoczyliśmy i napisaliśmy petycję o podmianę nauczyciela. Musiały być podpisy wszystkich uczniów wraz z rodzicami oraz inny nauczyciel musiał się zgodzić na to, by nas wziąć pod swoje skrzydło. Udało się. Nauczyciel, który wziął nas pod skrzydło, był kompletnym przeciwieństwem poprzedniego. Oddałbym wszystko, by mieć taką cierpliwość jak on. Od niego mógłby się uczyć nawet Budda. Czasami się zastanawiałem, czy on w ogóle czuje emocje. Moja grupa na początku miała z nim systemy operacyjne w klasie w piwnicy, pod sklepikiem szkolnym. I to nie był zwykły sklepik szkolny. To był zwykły sklep na terenie szkoły. Centralnie, w sercu drugiego budynku szkoły.
Były tam hot dogi, pierogi, zupy, chipsy, wszystko. Nawet jak wprowadzili zakazy na bułki słodkie i tak dalej, to ten sklep pod to nie podlegał. Jak się domyślasz, robiliśmy na przerwach do niego pielgrzymki, a stołówka była u niego na zajęciach systemów. Gościu konsekwentnie przez pół roku co lekcję mówił tym samym tonem, jak nas widział: proszę nie przynosić jedzenia na lekcję, dziękuję. Oczywiście dyktował nam zadania, które robiliśmy za pomocą internetu w pięć minut i resztę zajęć, a były to dwie trzy godziny lekcyjne, graliśmy na kompach, jednocześnie konsumując specjały ze sklepiku. Przychodziliśmy spóźnieni z jedzeniem lub nie przychodziliśmy w ogóle. On nie mścił się w żaden sposób. Nie było żadnych karnych kartkówek ani wzywania rodziców. A jak potrzebowaliśmy, by nas wziął pod skrzydło, to nam pomógł. Tak sobie myślę, jakim kurwa chujem ktoś taki uczy w szkole? Ja bym się nie zdziwił, jakby on po kryjomu sprawował władzę nad światem, albo przynajmniej był anonimowym miliarderem. Fenomen, a nie człowiek. Ma u mnie dozgonny szacun. Niestety wiąże się z nim jedna smutna historia. On uwielbiał jeździć na kolarzówce. Podobno to była jego pasja. Na pewnej imprezie w szkole, jak brał udział w meczu uczniowie kontra nauczyciele, doszło do wypadku i rozwalił sobie kolano. Podobno nie mógł już jeździć na rowerze. No i nie zgadniesz. Dalej był tak samo spokojny. Jeżeli masz takiego nauczyciela w szkole, wyjdź z inicjatywą i zagwarantujcie mu jakiś zajebisty prezent na koniec szkoły. Żadna polska szkoła nie zasługuje na takich ludzi. Czapki z głów. Jednak do dziś zastanawia mnie, co on robił w tym czasie, jak my przerabialiśmy te jego zadania. Zwykle siedział wpatrzony w monitor z lekkim uśmiechem i nie zwracał na nas uwagi. No chyba że było za głośno. Napisz w komentarzu swoją propozycję, co on mógł wtedy robić. Bo wiadomo, będąc nauczycielem możesz w dość kreatywny sposób wywiązać się ze swoich obowiązków. Tak jak mój kolejny nauczyciel, tym razem od sieci komputerowych. Lekcja z nim wyglądała następująco. Na środku sali stał serwer z oprogramowaniem od Microsoftu oraz wielki segregator z kursem, który prawdopodobnie dostał na swoim kursie, który miał go przygotować do zawodu. Na początku każdej lekcji była maszyna losująca. Ona wybierała nieszczęśnika, który przez następne trzy godziny lekcyjne musiał wykonywać arkusz egzaminacyjny z E trzynaście. W tym czasie reszta klasy miała swój czas wolny. Skwitowany tym, byśmy mieli przygotowaną przykrywkę na wypadek, jakby dyrektorka wbiła z wizytą. Egzamin to była głównie samodzielna praca. Jak kozioł ofiarny podczas pracy trafiał na problem, to nauczyciel mu odpowiadał: zawołaj informatyka. Przypominam, że byłem na kierunku technik informatyk. Sam nauczyciel w tym czasie grał w pokera lub po prostu rozmawiał z klasowymi kujonami na tematy komputerowe, które nas, zwykłych śmiertelników, zwyczajnie przerastały.
Zdarzały się momenty, gdy zachęcał nas do przynoszenia niedziałającej elektroniki do niego. Nie mówił po co, ale prawdopodobnie prowadził jakiś nielegalny skup. Oczywiście nic za fatygę nie proponował, no bo po co? Mi osobiście ten system sprzyjał. Czas wolny poświęcałem na zgłębianie podręcznika od matmy. Do dziś pamiętam jego komentarze w stylu: ty cały czas się uczysz matmy, pojebany jesteś. Do dziś odbieram to jako komplement, więc stonks. Ogólnie nauczyciela oceniam pozytywnie. Nawet reagował, gdy z ziomalami przychodziliśmy zjarani na lekcję. Mówił, że jebie od nas i nie chce mu się tego wąchać. Oczywiście mieliśmy pierwszeństwo wtedy do robienia serwera. Było to coś, co nas zniechęcało, ale rzadko. Jednak był w tej szkole nauczyciel, który szczególnie donatował moją nerwicę. Też uczył sieci. Mówiliśmy na niego McGregor, bo był do niego całkiem podobny. To ten typ lekcji, gdzie boisz się przychodzić, a jeszcze bardziej boisz się nie przychodzić. Oczywiście mieliśmy go na siódmej oraz ósmej godzinie lekcyjnej w piątek. Tutaj zaznaczę, że w piątek jeszcze szedłem do pracy w K F C, więc nieźle. Lekcja w dalszym ciągu to były sieci komputerowe, programowaliśmy routery i switche. Utrudnienie polegało na tym, że gościu łatwo wpadał w stan, w którym z wkurwienia był aż czerwony. Na zwykłych zadaniach na lekcji można było dostać jedynkę, za gadanie wylatywało się z klasy, było jedno ostrzeżenie. Podobnie było z telefonem, gdy cię z nim nakrył, to wylatywałeś bez ostrzeżenia. Tak samo, każdy był zdany na siebie robiąc zadania, a pytanie się nauczyciela o podpowiedzi kończyło się obniżeniem oceny z zadania. Wszystko tłumaczył raz, ale nie było to złe tłumaczenie. Pamiętam, że z fascynacją go słuchałem. Do teraz nie jestem w stanie powiedzieć, czy ta motywacja wynikała z instynktu przetrwania, czy serio był dobrym nauczycielem. Raczej to i to. Jednak tutaj sprawdziła się reguła, pewne prawo technikum, jakie zauważyłem. Większość nauczycieli zawodowych na początku była kosą, aby nas ukształtować odpowiednio. Jeżeli się dostosowaliśmy, wtedy luzowała się smycz i mogliśmy sobie na więcej pozwalać. Pamiętam, że w miłej atmosferze przechodziliśmy już na ostatnie lekcje, gdzie każdy wiedział, co mówić i jak się zachowywać. Po latach mogę stwierdzić, że nauczyciel ten robił dobrą robotę. Zahartowało mnie to, a sam egzamin zdałem na sto procent. Kolejny nauczyciel, który utkwił mi w głowie, to była tak zwana Helena. Kobieta, która chyba przypadkowo została nauczycielką. Jej lekcji przedsiębiorczości nie zapomnę nigdy. Był to typ nauczyciela, którego aż grzech nie wyprowadzić z równowagi. Pamiętam to jak wczoraj, gdy moi ziomale włączali cicho muzykę z głośnika, jak mówiła, a wyłączali, jak robiła pauzę, by się wsłuchać. Człowieku, nigdy wcześniej nie widziałem, jak nauczyciel po prostu wyszedł z klasy. Pamiętam, że miałem z nią akcję. Na lekcji zabrała mi książkę od matmy, bym się skupił na czytaniu podręcznika. A jak zacząłem z tego powodu jej przeszkadzać, to mnie przesadziła do pierwszej ławki i chciała ze mną porozmawiać po lekcji. Nie chciałem z nią rozmawiać, bo szantażowała mnie moją książką od matmy, więc po prostu wyszedłem.
Wychodząc, niechcąco pierdolnąłem drzwiami z całej epy. Szedłem wkurwiony środkiem korytarza, wśród masy pierwszaków siedzących przy ścianach. Był to wtedy podwójny rocznik po zlikwidowaniu gimnazjów. Zanim Helena wylazła z sali, byłem już w połowie korytarza. Nagle usłyszałem: co ty sobie wyobrażasz, gówniarzu? Wracaj tutaj. Słysząc to, odwróciłem się i krzyknąłem: nara, pozdrawiając ją otwartą dłonią. Cały korytarz ją wyśmiał. Niestety była awaria drzwi wejściowych, więc musiałem obejść całą szkołę do drugiego wyjścia. Pech chciał, że ona miała tak klasę umiejscowioną, że mogła sobie wyjść bezpośrednio przy pierwszym i przy drugim wyjściu. Tak, jej klasa miała dwa wejścia. Uczniowie nie mogli przechodzić tamtędy, tylko musieli chodzić całą szkołę naokoło. Po całej podróży z parteru na drugie piętro przez biura dyrekcji złapała mnie po drugie... Złapała mnie z drugiej strony na klatce schodowej i, i zawróciła szarpiąc za rękę do pedagog. Do dziś się zastanawiam, jakim cudem dałem się tak łatwo złapać. Serio byłem jakiś pierdolnięty. Resztę następnej lekcji spędziłem u pedagog ze streetem w oczach i zastanawiałem się, którym okiem na mnie patrzy. Jak możecie się domyślać, miałem później trochę problemów z tego powodu, ale książkę odzyskałem. Pozdrawiam.